Hej, witam Was serdecznie wszystkich. E, dzisiaj pokażę Wam zawartość paczki niespodzianki. E, I słuchajcie, dostałam tą paczkę od swojego opiekuna, e, od Kasi. Przy okazji, Kasiu, jeszcze raz Ci dziękuję i buziaki, jeżeli to oglądasz. E, bo słuchajcie, każdy, każdy w Avonie jest, kogoś ma, jakiegoś opiekuna. Ja przez długi, długi czas nie wiedziałam w ogóle, że ja mam kogoś, kto, do kogo mogę się zawsze zwrócić z jakąś prośbą czy z pomocą. No mniej więcej z pięć lat nie wiedziałam o tym, bo jak się zapisywałam, to ja niby, co prawda spotkałam się z jakąś osobą z firmy, e, i, ale ona... Więcej z nią, się z nią nie widziałam, nie kontaktowałam, a dopiero jak Kasia mnie przejęła, tak powiedzmy, tak mogę powiedzieć, to dopiero poznałam, że w ogóle jest ktoś, jest taka osoba jak opiekun. I, i naprawdę Kasia, zawsze na Kasię mogę liczyć, zawsze mi pomoże. A przy okazji też dzięki Kasi, no zostałam też opiekunem, więc no Kasia ma swój taki, taką cegiełkę udziału w tym, że zostałam właśnie opiekunem. I słuchajcie, za to, że no tak dobrze nam się pracuje i e, dostałam niespodziankę, paczkę niespodziankę od niej. Nie spodziewałam się niej. To nie jest jakiś tam, słuchajcie, chwyt, że po prostu, żeby tak e, e, wymyśliłam sobie, bo naprawdę dostałam tą paczkę. E, no niestety, no jakoś nigdy z Kasią się nie możemy spotkać, bo zawsze coś, e, albo u mnie dzieciaki chore, a to u niej, a to ona też, też jest zawodowo, pracuje, też, no tak tego czasu też e, brakuje jej. E, więc wymyśliła sobie, że przez paczkę podziękuje mi e, właśnie e, tak, z taką formą. I słuchajcie, paka, nie wiem czy widać, słuchajcie, to jest taka paczka. I na miniaturze zobaczycie ładne zdjęcie tej paczki, bo teraz to już przyznam się, że byłam tak ciekawa, co dostałam od Kasi. Słuchajcie, bo mm, przypuszczałam, że ona mi coś wysłała, ale tak, wiecie, bo miałam też tego samego dnia miała być paczka z Avonu, dostałam es em es a, że paczka przyjdzie tam osiemnastego, no dobra, no to tam tak nie zwracałam uwagi. A później na maila sprawdzałam pocztę i patrzę, InPost. I coś mnie tknęło, mówię, halo, halo, przecież miało być chyba z Poczty Polskiej. I otworzyłam, patrzę, moja Kasia mi coś wysłała?
Hmm? Ciekawe. I słuchaj, niecałe może godzinę przyszedł właśnie e, pan kurier i, poda- i dał mi tą paczkę. I słuchajcie, tak się nie mogłam, mm, byłam tak ciekawa, co jest w tej paczce. No przyznaję się już, od, wiem już, co jest tam. Słuchajcie, e, ale przy okazji, słuchajcie, no jeszcze mi list napisała, wyjęłam sobie z gratulacjami, taki, wiecie co, jak to przeczytałam, to aż normalnie wzruszyłam się strasznie. I naprawdę, no, jeszcze jak sobie o tym myślę, to jeszcze tak mi tam łza kręci się. Pokażę wam teraz, co w tej, w tym, w tej paczce mi podarowała. Położę może to jakoś tak z boczku, tą paczkę, żeby było lepiej, słuchajcie, żebym lepiej mogła pokazać. Słuchajcie, i tak, dostałam wino. Ja jestem taką miłośniczką wina, że u mnie to każdy mi kupuje wino, a ja tylko stawiam w szafce i tak e, jakoś tak, wiecie, no nigdy no nie mam z kim, a samej to tak głupio pić. Więc dlatego mam taki zapas, jakby ktoś chciał ze mną wypić wino, zapraszam. <laughs> Słuchajcie, następna rzecz, koszulka. O, czekaj, żeby to widać było. O, o. A z drugiej strony, słuchajcie, o, nie wiem, czy widać dobrze. Koszuleczkę dostałam, właśnie fajną. I słuchajcie, Kasia wie, że ja doskonale, że ja uwielbiam próbki. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce coś u mnie kupić, to on musi po prostu tą rzecz, przynajmniej na przykład perfumy, zobaczyć zapach. No nikt w ciemno nic nie kupi, prawda? Dlatego Kasia, wiedząc, że ja uwielbiam próbki, mnóstwo próbek dostałam, słuchajcie, T T A Celebrate. I tu jest damska i męska woda, o. Słuchajcie, mam bardzo dużo takich próbeczek. Słuchajcie, dostałam próbeczkę też, próbki, tu chyba jeszcze będzie, będą te próbki. Today, Tomorrow, Always, Elixir of Love. I tutaj jest jakiś jaśmin poślubiony tuberozie. Szczerze mówiąc, nie znam tego zapachu. Nie wiem, jak to się stało. Była już to woda, już bardzo dawno weszła, słuchajcie, ale jakoś nie miałam okazji. A przy okazji, słuchajcie, mam okazję sobie e, zobaczyć zapach. E, słuchajcie, co to jest? E, a, chyba wiem, co to jest. <laughs> Aha. Teraz też wszystkiego nie, nie otwierałam, bo tylko tak przejrzałam, jak dostałam tą paczkę. E, mniej więcej co dos-, dostałam. E, ale tak wiecie, no, otworzę, zaraz zobaczymy. To jest chyba róż, tak mi się wydaje. Szczerze mówiąc, ja też kiedyś dostałam róż i oddałam go, bo ja nie maluję różem się. Jedna os-, po prostu nowa osoba, która dołączyła do mojego zespołu, e, dostała to. E, I tak mi się wydaje, że to jest e, róż. Tak, rozświetlający róż ombre. To jest z serii Off Soul Tokyo. Ona niedawno weszła do, do, do katalogu. Wydaje mi się, że chyba we wrześniu, no, jak dobrze pamiętam, sierpień albo wrzesień. I może otworzę, pokażę Wam środek, jak da, dam radę. O, o, pokażę Wam, jaki ten odcień. To jest taki, o, patrzcie, o, z, z lustereczkiem. E, Takie pudełeczko ładne. Jak ktoś lubi e, używać różu, no to słuchajcie, może coś e, z tego też, na pewno ktoś dostanie ten, ten róż, bo, bo ja mówię, nie, nie używam. Słuchajcie, następna rzecz to jest błyszczyk chyba. Zaraz zobaczymy. O kurczaczki. Też nie chcę tak rozwalić, bo wiecie, jak mi nie, nie zużyję, to po prostu komuś dam. I tak mi się wydaje, że to jest błyszczyk do ust, tak? Fajny, słuchajcie, taki odcień, taki brokatowy. O, pokażę Wam tak. Czy widać? Mam nadzieję, że widać. No, błyszczyk to chyba ja sobie zostawię. O, jaki, jaki fajny. Zobaczcie. O, czekaj, widać? Może wiecie, trochę dzisiaj strasznie ponu-, powiecie, dzisiaj brzydką pogodę da jest i też te światło, no nie miałam wcześniej czasu i trochę te światło też takie za, nie za dobre jest, no ale no niestety może tak nie widać tego, ale naprawdę ładny błyszczyk. Hmm? Kasiu, dziękuję Ci. <laughs> To raczej, raczej sobie zostawię. Podoba mi się odcień. Jest taki broka-, brokatowy, taki metaliczny trochę. No, fajny, podoba mi się. E, o, próbeczki, słuchajcie, kremu mojego ulubionego, słuchajcie, jak za-, wszedł do katalogu, E, to żeby, żeby mnie oszukać, ale prawdopodobnie mniej więcej chyba z cztery albo pięć słoiczków już zużyłam. No super jest, wiecie, jak e, zaczęłam go używać, to jest e, krem nawilżający z aktywatorem e, witaminy D. Jest naprawdę, no uwielbiam go, bo on nie jest taki tłusty, nie jest taki, wiecie, no leciutki jest. No ja, ja no, bardzo mi odpowiada ten krem, bo ja nie lubię takich, wiecie, bogatych, tłustych takich, bo mi się wydaje, że no nie wiem, teraz używam co drugi dzień eliksiru tego z drobinkami złota, czy coś takiego, już nie pamiętam dokładnie, jak to się tam nazywa. I nie do końca jestem zadowolona z niego, bo wydaje mi się, że strasznie długo mam taką tłustą twarz. I, i no, nie wiem, że tak się długo wchłania mi. A po tym kremie to jest, smarujecie się, yy, ona taką ma, jakby trochę taką wodniste, taki, taki, no jest bez, nie jest bezbarwny, ale takie, no szybko się wchłania, no taki jest super, no, no nie wiem, jak to określić dokładnie, może ktoś też używa i też jest y, fanem tego kremu, no ale naprawdę mi odpowiada. Na razie najlepszy krem. Na drugim miejscu jeszcze mi pasuje krem z, z olejami konopnymi. Tymi olejami. No fa- fajny jest. Też troszeczkę jest taki gęściejszy, troszeczkę jest bogatszy niż ten, ale też jest fajny. Dobra, następne, słuchajcie, próbę, jeszcze próbeczki i o, jeszcze tu mam o tego Elixir Love. Mam próbeczki. Eee, today. Ten Celebrate. Tu mam też takie, to też męska, taka, to wiecie, do, sobie potrzeć i męski, męska woda, Country e, Freedom. To też można, e, no, raczej e, porozdaję. Bardzo, ja, bardzo dużo ja używam próbek, znaczy używam w tym sensie, że bardzo dużo e, rozdaję próbek. Jak ktoś u mnie zamawia, no to doskonale wie, że uwielbiam. To, słuchajcie, jak są jakieś nowości e, kremów, wód, to ja już mnóstwo tego kupuję i rozdaję. E, no bo uważam, że po prostu jeżeli ktoś chce u mnie kupić, to musi poznać to. E, tutaj mam, słuchajcie, próbeczki e, Right Solar. Fajny, fajny też zapach. Powiem Wam, też lubię całą tą serię.
O, tu mam jeszcze te uloteczki, te takie do e, męską. E, tutaj mam mgiełkę z serii Adapt. E, to jest mgiełka, słuchajcie. Ja e, powiem szczerze, mam mgiełkę z... Kupiłam sobie w wakacje z Oxypur. Ja nie wiem. I albo to jest po prostu, ja nie umiem tego używać, e, albo po prostu to się nie nadaje. Bo jak ja psiknę sobie w twarz, to taka, taka jest siła tego pryskania, że od razu już mi się to nie podoba, to po pierwsze. A po drugie, to po, jak psiknę sobie na twarz, to mam takie wrażenie, jakby to się, ta skóra mi się naciągała. Więc no nie, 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 to nie dla mnie, nie, jakoś tego. Kupiłam sobie to, tę, tą mgiełkę z myślą, że jak wiecie, te upały były, no to takie odświeżenie sobie twarzy. Nie wiem, ile razy używałam tego, może ze trzy. I, i noszę to w torebce, nie wiem po co. Szczególnie teraz w zimę. Do czego ja będę to robiła? Muszę sobie to wyjąć chyba z torby, bo potem mi się tylko to zawala. Ja to za dużo rzeczy w torbie swojej noszę. Jeszcze brakuje mi tylko kombinerek, tak szczerze mówiąc. <laughs> Więc e, może komuś oddam tą mgiełkę, bo, bo to nie jest dla mnie. Nie wiem, chyba że sobie prze, e, przemienię w jakąś inną butelkę, żeby to tak leciutko, wiecie, no mi się wydawało, że taka mgiełka to tak leciutko na twarz, a nie takie pryśnięcie, że no... Nie, to nie dla mnie, no nie wiem. Zastanowię się, co zrobię z tą mgiełką, ale raczej nie będę tego używała. No, a to słuchajcie, może wypróbuję to. Ciekawa jestem tego. Może będzie inny spray, bo wiecie, to można używać sobie jako mgiełkę na odświeżenie, yy, wiecie, na przykład w wakacje, jak jest gorąco, takie ten, ale można też sobie prysnąć, żeby odświeżyć troszkę ten makijaż, bo, yy, bo on tak nie rozmazuje. Następny, słuchajcie, produkt, który dostałam, to jest taki krem do stóp na popękane pięty. Wersja X X L, taka świąteczna. No, to, to pewnie raczej już sobie dla siebie zostawię. Fajny kremik. Wiecie, to jest akurat teraz, to jest po prostu, jak ktoś ma na przykład w czerwonym opakowaniu, to jest ten sam, tylko teraz wersja taka, wiecie, grafika tylko świąteczna. Bardzo fajny krem, duży, na pewno na długo starcza. Następny to, słuchajcie, to jest spray e, do włosów. E, powiem szczerze, że nie używam takich sprayów, e, dlatego, bo jak mm, używałam, to wydawało mi się, że te moje włosy strasznie się szybko przetłuszczają e, i takie są ciężkie. E, to na pewno komuś dam.
Na pewno komuś dam, bo, bo ja wolę, jestem bardziej miłośniczką, słuchajcie, produktów, które się spłukuje. Yy, więc no to raczej na pewno komuś dam. Mam jeszcze, słuchajcie, ten kremik nawilżający. O, tutaj jeszcze troszkę mam. Yy, mgiełeczkę, fiołek, bardzo ładny zapach. Yy, był czas, że strasznie, strasznie dużo używałam mgiełek. I, i, i uważałam, że to jest najlepsze. Wiecie, wszędzie można mieć w torebce, nie jest ciężkie, a w każdej chwili sobie można się odświeżyć tą mgiełeczką. Następne, słuchajcie, co ja tutaj mam. Mini płyn miceralny. Taka wersja do kosmetyczki. Nawet czy na podróż ktoś wyjeżdża, żeby nie brać takich wielkich butelek, jeżeli ktoś tam na parę dni jedzie, no to taka opcja jest bardzo e, praktyczna. E, Mam jeszcze, słuchajcie, to są takie kartki zapachowe. I tutaj jest akurat Maxima i to jest chyba Maxima męska, tak. Mhm. To takie karteczki e, można psiknąć, żeby one, ten zapach, żeby można sobie zobaczyć zapach. To mam męskie i chyba jeszcze gdzieś miałam, tak mi się wydaje, o, mam jeszcze damską wersję Maximy i jeszcze dostałam drugą męską. Dobra, słuchajcie, teraz złapię więcej, to będę tak pokazywała. Męskie, męskie wody, tu męska i to jest y, country, ta tradycyjna, ta pierwsza. I ich mam, o, o, to są same męskie, o, właśnie ten country. E, I mam próbeczki też szminek. Słuchajcie, i to wydaje mi się, że to jest um, z Mark serii. O, jeszcze mam, to mam po dwa te karteczki e, Maximy, męska i damska. Dobra, i mam próbeczki właśnie tych e, szmineczek. Tutaj o, troszkę pogrzebię. O, jeszcze mam dużo, dużo mi tych dała mi tych e, e, próbek kremu, kremów. No to właśnie, o, różne odcienie pokażę Wam. O, tak wiecie, ręki mi zabraknie, ale dobra. O. Dobra, słuchajcie. Będę tak może wyjmowała tak od razu dużo. Jeszcze o, próbeczki. E, tutaj jest próbeczka. E, to jest próbeczka taka premium wód. Wydaje mi się, że niestety, ale już tej wody, bo to jest Leaf Color, męska i damska. I wydaje mi się, że już niestety, ale tej, tego zapachu nie ma. To jest Słuchajcie, przez bardzo znanego um, um, kreatora mody stworzona te, te wody. To było Ken, Kenzo. No pamiętam ten zapach. Fajny, fajny był ten, ten damski. No niestety go już nie ma. Mam kartę taką zapachową z Leaf, przepraszam, Leaf, z Little Black Dress. O. E, no znów nawilżający. Balsamiki Encanto niebieskie, słuchajcie, o, próbeczki. E, następne, słuchajcie, e, to jest próbeczka If True. I tutaj promowała ją, była, była naszą ambasadorką Małgorzata Kożuchowska. I tutaj mam troszkę tych próbeczek, słuchajcie, o. No, znów ten Elixir of Love. Dobra. O. Ale normalnie mam próbeczek, porozdaję teraz. O, tutaj jeszcze też If True. Solar Narcyz. Solar Narcyz. O, coś tu mi się odkleja. Szczerze mówiąc, mogło, mogliby teraz firma Avon wymyśleć właśnie te próbki, co pokazywałam przy przypadku tego nowej wody Far Away. Uważam, że fajne rozwiązanie by było. Bo by przynajmniej się nie kleiło, wiecie, na przykład przy próbkach takich właśnie strasznie mnie denerwują te kleje. Nie wiem dlaczego, ale ja mam takie szczęście, że oddzielnie mam ulotkę, a oddzielnie gdzieś tam w paczce mam te próbki. I te odklejają mi się zawsze te próbki, <laughs> więc później, a ile razy tak się przekręci próbka, że nie wiem, co to za zapach jest. Więc zawsze mam akcję poszukiwania tych próbek. Dobra, słuchajcie, tu mam następną jakąś szmineczkę z Color Trend. Nie wiem, czy będzie widać, słuchajcie, jaki to jest odcień. To jest jakiś bardzo ciemny. Może nie będę wszystkiego otwierała, bo wiecie co, no... Ja nie zużyję tych, wiecie, ile ja mam, ile ja mam jeszcze szminek. Mam szminkę, żeby nie oszukać. Naprawdę długo. Ale szkoda mi jej wywalić, bo strasznie lubię jej kolor, bardzo mi się podoba, no ale już szczerze mówiąc trochę stara jest i no powinnam go, ją wywalić, ale szkoda mi. Więc e, nie będę wszystkiego otwierała, bo później ja nie zużyję tego. E, następne, słuchajcie, to jest znów chyba dostałam hmm, to, hmm, matowa szminka w płynie znów. I tutaj jest odcień Cherry. Mm, to jakaś czerwona. I to też jest metaliczna jakaś. Dobra, i tutaj mam znów chyba, ale dała mi. O Jezu, się będę malowała. O, zobaczcie, jaki piękny kolor. Mm. Dobra. Wiecie co? Ale Kasia zaszalałaś z tymi y, szminkami, pomadkami. Fajne. Dobra. O, jeszcze mam. A, no i zobaczcie. I tutaj już mi się właśnie jakiś z próbeczki. Ja mam tak jeszcze. Już gdzieś z jakiejś właśnie If True z jakiejś ulotki mi już wypadła. E, dobra, tu mam jeszcze właśnie ten e, nawilżające szmineczki. E, szmineczki i a jeszcze Solar Narcyz. To tyle próbek dostałam. Słuchajcie, że będę miała do rozdania. I wiecie co? Mam pomysł. Też teraz mi przyszło. Osoba, która się po tym, pod filmikiem zgłosi się do mnie, że chce dołączyć do, do, do właśnie do mojego zespołu i zarejestruje się, dostanie paczkę z tych, z jakichś, z tych właśnie, co dostałam od Kasi, jakieś właśnie produkty do przetestowania. Więc zapraszam i będzie mogła właśnie dostać jakąś, jakąś, jakieś rzeczy. Więc zapraszam, rejestrujcie się i zapraszam do zespołu. Oczywiście, słuchajcie, ja też robię takie paczki. Jeżeli ktoś e, ogląda mój filmik e, z mojego zespołu, to może się pochwalić, co dostał ode mnie. E, więc ja też bardzo lubię takie paczki robić i przyjemność komuś sprawiać. E, więc słuchajcie, dobra, już nie będę, już się, już się nie rozgaduję. E, kończę filmik. E, zapraszam Was e, do oglądania i do odwiedzania mojego kanału. E, niedługo, słuchajcie, będzie już paczka, raczej już grudniowa, e, więc czekajcie i oglądajcie. Buziaki, pa!